Henryk Sienkiewicz. Potop. Rozdział 2. We dworze w Lubiczu, gdy przedeń pan Andrzej zajechał, okna gorzały i gwar dochodził aż na podwórze. Czeladź, usłyszawszy dzwonek, wypadła przed sień, by pana witać, bo wiedziano od kompanionów, że przyjedzie. Witano go zatem pokornie, całując po rękach i podejmując pod nogi. Stary włodarz z Nikis stał w sieni z chlebem i solą i bił pokłony czołem. Wszyscy poglądali z niepokojem i ciekawością, jak też przyszły pan wygląda. On zaś kieskę z talarami na tacę rzucił i o towarzyszów pytał, zdziwiony, że żaden naprzeciw jego gospodarskiej mości nie wyszedł. Ale oni nie mogli wyjść, bo już ze 3 godziny byli za stołem, zabawiając się kielichami i może nawet nie zauważyli brzęczenia dzwonków za oknem. Gdy jednak wszedł do izby, ze wszystkich piersi wyrwał się gromki okrzyk: Haeres, Haeres przyjechał! I wszyscy kompanionowie, zerwawszy się z miejsc, poczęli iść do niego z kielichami. On zaś wziął się pod boki i śmiał się poznawszy, jako sobie już dali rady w jego domu i zdążyli podpić, nim przyjechał. Śmiał się coraz mocniej, widząc, że przewracają zydle po drodze i słaniają się i idą z powagą pijacką. Przed innymi szedł olbrzymi pan Jaromir Kokosiński, pypką się pieczętujący, żołnierz i burda sławny, ze straszliwą blizną przez czoło, oko i policzek, z jednym wąsem krótszym, drugim dłuższym, porucznik i przyjaciel pana Kmicica, godny kompanion, skazany na utratę czci i gardła w Smoleńskiem za porwanie panny, zabójstwo i podpalenie. Jego to teraz osłaniała przed karą wojna i protekcja pana Kmicica, który był mu rówieśnikiem, i fortuny ich w Orszańskiem, póki swojej pan Jaromir nie przehulał, leżały o miedzę. Szedł on tedy teraz, trzymając w obu rękach roztruchanik, uszniak dębniakiem wypełniony. Za nim szedł pan Ranicki, herbu Suche Komnaty, rodem z województwa mścisławskiego, z którego był banitem za zabójstwo dwóch szlachty posesjonatów. Jednego w pojedynku usiekł, drugiego bez boju z rusznicy zastrzelił. Mienia nie posiadał, choć znaczne ziemie po ojcach odziedziczył. Wojna go także przed katem chroniła. Zawadiaka to był, w ręcznym spotkaniu niezrównany. Trzeci z kolei szedł Rekuć Leliwa, na którym krew nie ciężyła, chyba nieprzyjacielska. Fortunę on za to w kości przegrał i przepił. Od 3 lat przy panu Kmicicu się wieszał.
Z nim szedł czwarty, pan Uchlik, także smoleńszczanin, za rozpędzenie trybunału bezecnym ogłoszony i na gardło skazany. Pan Kmicic go ochraniał, gdyż na czekaniku pięknie grywał. Był prócz nich i pan Kulwiec Hippocentaurus, wzrostem Kokosińskiemu równy, siłą jeszcze go przewyższający, i Zent, kawalkator, który zwierza i wszelkie ptactwo udawać umiał, człowiek niepewnego pochodzenia, choć się szlachcicem kurlandzkim powiadał. Będąc bez fortuny, konie Kmicicowe ujeżdżał, za co lafę pobierał. Ci tedy otoczyli śmiejącego się pana Andrzeja. Kokosiński podniósł uszniak do góry i zaintonował. Wypijże z nami, gospodarzu miły, gospodarzu miły, byś pić mógł z nami aż do mogiły, aż do mogiły. Inni powtórzyli chórem, po czym pan Kokosiński wręczył Kmicicowi uszniak, a jemu samemu podał zaraz inny pucharek pan Zent. Kmicic podniósł w górę roztruchan i zakrzyknął. Zdrowie mojej dziewczyny! Wiwat, wiwat! Krzyknęły wszystkie głosy, aż szyby poczęły drżeć w ołowianych oprawach. Wiwat! Przejdzie żałoba, będzie weselisko! Pytania poczęły się sypać. A jakoż wygląda? Hej, Jędruś, bardzo gładka, czy taka jak sobie imaginowałeś? Jest li druga taka w Orszańskiem? W Orszańskiem? Zawołał Kmicic. Kominy przy niej naszymi orszańskimi pannami zatykać. Do 100 piorunów. Nie masz takiej drugiej na świecie. Tegośmy dla cię chcieli, odpowiedział pan Ranicki. Ano, kiedy wesele? Jak się żałoba skończy. Furda żałoba, dzieci się czarne nie rodzą, jeno białe. Jak będzie wesele, to nie będzie żałoby. Ostro, Jędrusiu, ostro, Jędrusiu, poczęli wołać wszyscy razem. Już tam chorążętom orszańskim tęskno z nieba na ziemię, krzyknął Kokosiński. Nie daj czekać niebożętom. Mości panowie, rzucił cienkim głosem Rekuć Leliwa. Popijem się na weselu jak nieboskie stworzenia. Moi mili barankowie, odpowiedział Kmicic. Pofolgujcie mi, albo lepiej mówiąc, idźcie do stu diabłów, niechże się po moim domu obejrzę. Na nic to, odparł Uchlik. Jutro oględziny, a teraz pospołu do stołu. Jeszcze tam parę gąsiorków z pełnymi brzuchami stoi. My tu już za ciebie oględziny odprawili. Złote jabłko ten Lubicz, rzekł Ranicki. Stajnia dobra, wykrzyknął Zent. Jest dwa bachmaty, dwa husarskie przednie, para żmudzinów i para kałmuków. I wszystkiego po parze jak oczu w głowie. Stadninę jutro obejrzym. Tu Zent zarżał jak koń, a oni się dziwili, że tak doskonale udaje i śmieli się. Takież tu porządki? Spytał uradowany Kmicic. I piwniczka jako się patrzy, zapiszczał Rekuć. Ankary smoliste i gąsiory spleśniałe, jakoby chorągwie w ordynku stoją. To chwała Bogu, siadajmy do stołu, do stołu, do stołu.
Ale zaledwie siedli i ponalewali kielichy, gdy Ranicki znów zerwał się. Zdrowie podkomorzego Billewicza! Głupi, odparł Kmicic. Jakże to, nieboszczyka zdrowie pijesz? Głupi, powtórzyli inni. Zdrowie gospodarskie, wasze zdrowie, by nam się w tych komnatach dobrze działo. Kmicic rzucił mimo woli okiem po izbie jadalnej i ujrzał na poczerniałej ze starości modrzewiowej ścianie rząd oczu surowych w siebie utkwionych. Oczy te patrzyły ze starych portretów bildewiczowskich wiszących nisko, na dwa łokcie od ziemi, bo i ściana była niska. Nad obrazami długim, jednostajnym szeregiem wisiały czaszki żubrze, jelenie, łosie, w koronach z rogów, niektóre już czerniałe, widocznie bardzo stare, inne połyskujące białością. Wszystkie cztery ściany były nimi ubrane. Łowy tu muszą być przednie, bo widzę i zwierza dostatek, rzekł Kmicic. Jutro zaraz pojedziem albo pojutrze. Trzeba i okolicę poznać, odparł Kokosiński. Szczęśliwyś ty, Jędrusiu, że masz gdzie głowę przytulić. Nie tak jak my, jęknął Ranicki. Wypijmy na pocieszenie, rzekł Rekuć. Nie, nie na pocieszenie, odpowiedział Kulwiec Hipocentaurus. Ale jeszcze raz za zdrowie Jędrusia, naszego rotmistrza kochanego. On to, moi mości panowie, przytulił nas tu w swoim Lubiczu, nas, biednych eksulów, bez dachu nad głową. Słusznie mówi, zawołał kilka głosów. Nie taki głupi Kulwiec, jak się wydaje. Ciężka nasza dola, piszczał Rekuć. W tobie cała nadzieja, że nas za wrota sierot biednych nie wygonisz. Dajcie spokój, mówił Kmicic. Co moje, to i wasze. Na to powstali wszyscy ze swych miejsc i poczęli go w ramiona brać. Łzy rozczulenia płynęły po tych twarzach srogich i pijackich. W tobie cała nadzieja, Jędrusiu, wołał Kokosiński. Choć na Grochowinach pozwól się przespać, nie wyganiaj. Dajcie spokój, powtarzał Kmicic. Nie wyganiaj. I tak nas wygnali, nas, szlachtę i familiantów, wołał żałośnie Uchlik. Do stu kaduków, któż was wygania? Jedzcie, pijcie, śpijcie, czego u diabła chcecie? Nie przecz, Jędrusiu, mówił Ranicki, na którego twarz wystąpiły centki, jak na skórze rysia. Nie przecz, Jędrusiu, przepadliśmy z kretesem. Tu się zaciął, przyłożył palec do czoła, jakby głowę wysilał i nagle rzekł, spojrzawszy baranimi oczyma na obecnych. Chyba że się fortuna odmieni. A wszyscy zawrzaśli zaraz chórem. Co się nie ma odmienić? Jeszcze za swoje zapłacimy i do fortun dojdziem, i do godności. Bóg niewinnym błogosławi. Dobra nasza, mości panowie. Zdrowie wasze, zawołał Kmicic. Święte twoje słowa, Jędrusiu, odparł Kokosiński, nadstawiając mu swe pucołowate policzki. Bogdaj nam się lepiej działo. Zdrowia zaczęły krążyć, czupryny dymić. Gadali wszyscy jeden przez drugiego, a każdy siebie tylko słuchał, z wyjątkiem pana Rekucia, bo ten głowę spuścił na piersi i drzemał.
Po chwili Kokosiński jął śpiewać Len mędliła na mędlicy, co widząc pan Uchlik dobył z zanadrza czekanika i nóż wtórować, a pan Ranicki, wielki fechmistrz, fechtował się gołą ręką z niewidzialnym przeciwnikiem, powtarzając półgłosem: ty tak, ja tak, ty tniesz, ja mach, raz, dwa, trzy, szach. Olbrzymi kulwiec Hippocentaurus wytrzeszczał oczy i przypatrywał się pilnie czas jakiś Ranickiemu, na koniec kiwnął ręką i rzekł: kiep z ciebie, machaj zdrów, a i tak Kmicicowi na szable nie dotrzymasz, bo jemu nikt nie dotrzyma, ale ty się spróbuj. I ze mną na pistolety nie wygrasz. O dukat strzał, o dukat, a gdzie i do czego? Ranicki powlókł wzrokiem naokoło, na koniec wykrzyknął, ukazując na czaszki. Między rogi, o dukat. O co? Spytał Kmicic. Między rogi, o 2 dukaty, o 3, dawajcie pistolety. Zgoda, krzyknął pan Andrzej. Niech idzie o 3, Zend po pistolety. Poczęli krzyczeć wszyscy coraz głośniej i targować się ze sobą. Tymczasem Zend wyszedł do sieni i po małej chwili wrócił z pistoletami, workiem kul i rogiem z prochem. Ranicki chwycił za pistolet. Nabity? Spytał. Nabity. O 3, 4, 5 dukatów, wrzeszczał pijany Kmicic. Cicho, chybisz, chybisz. Utrafię, patrzcie. At, do tej czaszki, między rogi, raz, dwa. Wszyscy zwrócili uwagę na potężną czaszkę łosia wiszącą wprost Ranickiego. On zaś wyciągnął rękę. Pistolet chwiał mu się w dłoni. 3! Wykrzyknął Kmicic. Strzał huknął, izba napełniła się dymem prochowym. Chybił, chybił, od gdzie dziura? Wołał Kmicic, ukazując ręką na ciemną ścianę, z której kula odłupała wiór jaśniejszy. Do 2 razy sztuka. Nie, dawaj mnie, wołał Kulwiec. W tej chwili wpadła na odgłos strzału przerażona czeladź. Precz, precz! Krzyknął Kmicic. Raz, dwa, trzy! Znów huknął strzał, tym razem drzazgi posypały się z kości. A dajcie i nam pistolety! Zakrzyknęli wszyscy naraz. I zerwawszy się, poczęli grzmocić pięściami po karkach pachołków, chcąc ich do pośpiechu zachęcić. Nim upłynął kwadrans, cała izba grzmiała wystrzałami. Dym przesłonił światło świec i postacie strzelających. Hukom wystrzałów towarzyszył głos Zenda, który krakał jak kruk, kwilił jak sokół, wył jak wilk, ryczał jak tur. Co chwila w zamieszaniu postrzelano i Billewiczów, a Ranicki wpadłszy w furię siekł ich szablą. Zdumiona i wylękła czeladź stała jakby w obłąkaniu, poglądając wytrzeszczonymi oczyma na tę zabawę, która do napadu tatarskiego była podobna. Psy poczęły wyć i szczekać. Cały dom zerwał się na nogi. Na podwórzu zebrały się kupki ludzi. Dziewki dworskie biegły pod okna i przykładając twarze do szyb, płaszcząc nosy, spoglądały, co się dzieje we środku.
Dojrzał je nakoniec pan Zent, świstnął tak przeraźliwie, że aż w uszach wszystkim zadzwoniło i krzyknął: Mości panowie, sikorki pod oknami, sikorki, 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 dalej w pląsy! Wrzeszczały niesforne głosy. Pijana czereda skoczyła przez sień na ganek. Mróz nie otrzeźwił głów dymiących. Dziewczęta, krzycząc w niebogłosy, rozbiegły się po całym podwórzu. Oni zaś gonili je i każdą schwytaną odprowadzali do izby. Po chwili poczęły się pląsy wśród dymu, złamków kości, wiórów, wokół stołu, na którym porozlewane wino utworzyło całe jeziora. Tak to bawili się w Lubiczu pan Kmicic i jego dzika kompania.